I pamiętajcie, że wyniki w nauce nie są absolutnie wyznacznikiem szczęścia waszego dziecka. Absolutnie żadnym. I tutaj pojawia się, jeśli chodzi o naukę i tak naprawdę wszystko, kwestia waszego podejścia, waszego założenia i waszego uparcia się. Energia rodziców, energia matki w stosunku do dziecka jest w stanie wykreować dziecku wszystko. Wszystko. Matka, nie wypowiadając słowa, jest w stanie własną energią, własną mocą, własnym uparciem się wykreować dla dziecka wszystko. Zarówno to, co najlepsze, jak i to, co najgorsze. Jeżeli zakotwiczysz się w tym, że twoje dziecko jest chore, że twoje dziecko zasysa choroby z powietrza, to tak będzie. Jeżeli zakotwiczysz się w tym, że twoje dziecko jest słabe, kiepskie z matematyki, tak będzie. Jeżeli zakotwiczysz się w tym, że twoje dziecko nie umie, nie potrafi, jest takie, siakie i owakie, takie będzie. Zmień myślenie i uprzyj się.